Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Mamy sobotę, bodajże 11 marca. Rozpoczęliśmy dzisiaj siew płaskurki jarej. Piękny, słoneczny dzień, ale warunki dość ciężkie. W nocy minus 10, także bardzo mocno przyłapało. Rano tutaj jeszcze był, można powiedzieć, beton. No w tej chwili mamy godzinę 12 i dopiero można powiedzieć, że się coś nagrzewa. Mamy 4,5 stopnia na zewnątrz, czyli jeszcze chłodno. Tu jest bardzo ciężka glina. Już wielokrotnie Wam mówiłem o tej działce, czyli tutaj jest dziura, wykop, z którego wybierano glinę do pobliskiej cegielni. Więc tutaj po tym mrozie no brona wirnikowa ma co robić i nawet jadąc w dół, to ciągnik coś tam czuje. No i jestem na ostatniej działeczce, którą dzisiaj wysiewam. Mam otwartą klapę od siewnika, bo mam dodatkowe 200 kg w workach, bo tutaj mi nie starcza, bez sensu, żeby tato czekał na mnie. Ale zobacz, co się dzieje. Po lewej stronie mamy rzeczkę, która płynie. Już parę metrów dalej jest normalnie, ale tutaj tak jest zamarznięta od tej rzeki ziemia. Zobaczcie, co się dzieje, aż cały ciągnik dostaje wibracji. Jedziemy na 1000 obrotów, żeby ją trochę doprawić. Masakra, ziemia zachowuje się normalnie, jakbyśmy jechali po jakimś kruszywie. Ale zobaczcie, jak tutaj widzicie pierwszy przejazd, jak brona i później wał tutaj doprawiają. No idealnie jest to doprawione, naprawdę przy tej małej prędkości, przy 1000 obrotów na wałku to jest rewelacja. No a teraz wjeżdżamy, zobaczcie, rzeka płynie troszeczkę dalej już i ciach, i ciach. I się ziemia rozsypuje i nie ma problemu. Ale przede wszystkim no widać, że ten ciągnik często jak się wjeżdża w oranę, no to ta ziemia się poddaje pod wpływem jego ciężaru, a tutaj praktycznie jedziemy jak po kamieniach. Ale to, co już nam robi brona wirowa, to już jest bardzo ładna struktura.
No ale niestety musimy jechać przez to troszeczkę wolniej. Ja mniej więcej wiem, gdzie są troszeczkę lżejsze, glina troszeczkę mocniejsza, więc mogę sobie przyspieszać. To odzwierciedla te obciążenie i prędkość robocza odzwierciedla się w spalaniu, bo mamy na hektar średnio około 15 litrów. To jest dużo. Zazwyczaj się mieściłem między 11, no 12 to już było sporo, no mamy 15, ale uznałem, że nawet gdyby paliwo było po 10 zł, to siew na 10 hektarach to jest 300 zł. To nie jest tak duży pieniądz, żeby trzeba było się zastanawiać. Po prostu trzeba zrobić to porządnie, więc brona wirnikowa idzie głęboko. Możecie zobaczyć, jest podnośnik na 6%, czyli tam tylko jeszcze 6% w dół możemy dać. Nie jadę na 1000 obrotów na bronie wirnikowej. Tutaj nie widzę takiej potrzeby. Daję sobie radę spokojnie 540. Bardzo ładna struktura. Jeszcze się trafiałem tam gdzieś tam wyciągnięte większe grudki spod spodu, ale to już nic nie szkodzi. Myślę, że dzięki temu, że zdecydowaliśmy się na dość szybki siew w momencie, kiedy jeszcze ziemia nie ma odpowiedniej temperatury, w żaden sposób nie zaszkodzi tym ziarniakom i po prostu można tutaj sobie spokojnie zrobić wysiew, zwłaszcza że w przyszłym tygodniu ma padać i nie wiadomo, kiedy znowu byśmy mogli mieć warunki, żeby wjechać w pole, a na podstawie naszych wcześniejszych doświadczeń wychodzi, że im wcześniejszy siew, tym później więcej w zbiorniku w kombajnie. Zdarzyło nam się kiedyś w takim zwariowanym roku, że owies wysialiśmy w lutym i to pamiętam był nasz najlepszy owies. Także mimo takich przymrozków zimnej ziemi uważam, że to już nie ma na co czekać, tylko trzeba, jak są warunki, wjechać w pole i zasiać. A jak się pojawią odpowiednie warunki dla ziaren, no to wschody też będą dobre i będą od razu, a nie po tym, jak się zrobią warunki, żeby można było siać. Będzie znowu się zrobi sucho, będzie ciężko zasiać, będą kiepskie wschody. A tak już mamy w ziemi, wilgoci jest, myślę, że wilgoć jest optymalna, jeśli chodzi o pole. W przyszłym tygodniu mają być opady, także jest, no wygląda, że to jest wszystko w porządku. O, niestety nas tutaj podnosi. Idziemy pod mocną górkę i tak ciągnik nie skręca mocno, jakbyśmy sobie tego chcieli, więc muszę się trochę cofnąć.
Tato przywiózł mi przyczepę z materiałem siewnym. Płaskurka z naszego gospodarstwa, przesiana przez Petkusa, przeczyszczona. Nie jest to idealny materiał siewny, zdarzy się tam ziarenko jakiegoś chwastu, no ale tutaj trzeba byłoby wielokrotnie czyścić i na różnych sitach, na różnych ustawach. Uznaliśmy, że ten materiał jaki jest, jest poprawny. Nie jest idealny, ale można go wysiać. W tamtym roku dostaliśmy od gospodarstwa materiał dużo gorszy. Wysialiśmy go, a i tak uprawa była dość czysta, także tutaj nie ma co się zastanawiać, tylko trzeba siać. Materiał jest drobny, też drobniejszy niż w roku ubiegłym, więc tego materiału wysiewamy znacznie mniej. Ustawiłem 170 kg na hektar, co daje nam tutaj, myślę, że dobrą da obsadę. Nie wiem co do ilości sztuk dokładnie nie wiem, tak tylko sobie mogę szacować, ale to czas pokaże, czy takie strzelanie na oko nam się opłaciło, czy jednak nie ma co sobie folgować i pozwalać na jakieś niedokładności. Natomiast po tym, jak widzę, jak gęsto jest w rowku, bo jeden rowek mam, no mam tam taką wadę w tym siewniku, że zawsze ten jeden rowek mam taki odsłonięty bardziej, to widzę te ziarno, to jest bardzo gęsto zasiane, także wydaje mi się, że będzie w porządku. Tato w tej chwili rozlewa ASL pod korzeń na działkach, które będę dopiero siał. Ta została wylana wczoraj w nocy i dzisiaj nad ranem w ilości 400 litrów na hektar, co daje nam w przybliżeniu niecałe 40, tam 30 kilka kilogramów czystego składnika, jeśli chodzi o azot, i tam troszeczkę ponad 40 kilo, jeśli chodzi o siarkę. I to będzie jedna jedyna dawka dana na płaskurkę, zważywszy na to, że rośliny pobierają razem z deszczem, ze śniegiem, spada około 20 kilo azotu i dajemy prawie 40. Tutaj byśmy się spodziewali plonu. Przynajmniej azotu jest przynajmniej na 2,5 tony, więc czy będzie coś więcej, czy nie. My się nastawiamy na 2 tony, to byłoby dobry wynik dla nas, a wszystko co powyżej będzie 1,5. To też zważywszy, że pewnie cena będzie w tym roku wysoka, no to będziemy in plus. Także tutaj się W związku z kolejnym takim rokiem bardzo przewrotnym, dalszymi naszymi bardzo mocnymi inwestycjami, gdzieś tam takimi nawet troszeczkę ponad nasze możliwości. Być może robimy źle, ale to dopiero pokaże historia, tak jak nasz premier mówi, Trybunał Historyczny nas oceni, czy to była błędna decyzja, czy uda nam się utrzymać stabilne planowanie. I myślę, że od sezonu 22-23, najpóźniej 23-24, czy jeszcze 2 lata. No tak mniej więcej na tyle do przodu planujemy, mniej więcej nasze ruchy na gospodarstwie, jeśli chodzi o zasiewy, nawożenie i tak dalej, i tak dalej. Będziemy wracać, bo przez to, że te inwestycje nam spadną, to będziemy wracać z takim intensywnym nawożeniu ekologicznym, czyli będzie szedł ASL w jakiejś tam ograniczonej ilości ze względu na jego cenę, ale myślę, że te 400 litrów na hektar będzie trzeba wylewać. Natomiast dojdzie dość sporo, bo przynajmniej w roku 15 hektarów koniczyny, czyli gdzie tu będziemy mieli oszczędności, jeżeli chodzi o nawóz. No ale wiadomo, PKS z Timaka, odpowiednia ilość wapna, aminokwasy, pewnie z Timaka, również tonik, mangan, miedź. No i oczywiście nasz własnej roboty humus, który już niedługo się pojawi, film z jego składu. Zrobiłem mikro i makro, zobaczymy co on daje. To takie jak będzie to traktowane jako taki nawóz dolistny. No i odpowiedni płodozmian i myślę, że tutaj znowu wrócimy na dobre tory wysokiego plonowania, bo myślę, że 5 ton owsa w dobrym roku jest jak najbardziej do osiągnięcia. Przy odpowiednim nawożeniu PK możemy się pokusić również o dobrą gęstość, bo to czasami jest 5 ton, ale połowa to polewy. Myślę, że dojdą jeszcze takie nawozy tańsze, niegranulowane jak mączka bazaltowa, jak fosforyt miękki i tutaj to nawożenie wróci u nas do normalności, no ale musimy pozamykać pewne inne tematy na gospodarstwie i również mieć taką normalność na gospodarstwie, no nie możemy wiecznie w bałaganie i w tych remontach być pogrążeni. Także to by było chyba na tyle.